To było oczywiste.
Siema, witajcie, z tej strony Skillez i witam was w kolejnym odcinku z Gothic 2 Noc Kruka. Więc tak, przecież na mnie patrzą, bo wyjąłem mieczyk.
Odłóż broń, mądra.
No. I tak, jako przyjemny kowal już mam 37 mieczy zrobionych, więc jest bardzo fajnie. Jeśli chodzi o dołączenie do najemników, zapomniałem o jednej osobie, o Jarwisie.
Hej, czy ja cię skądś nie znam?
Jarvis, czy jak się czyta go.
To możliwe. Też byłem w kolonii.
Tak. Czego chcesz?
Chcę zostać najemnikiem, właśnie. No, o tym gościu zapomnieliśmy.
Chcę zostać najemnikiem.
Nie jestem pewien, czy to dobry pomysł.
W czym problem?
No cóż, muszę głosować za tobą albo przeciwko tobie. A w obecnej sytuacji zagłosuję na ciebie tylko wtedy, jeśli będę pewien, że stoisz po stronie Lee.
Ten łuk chyba żyje własnym życiem, ale w porządku.
Jak wygląda sytuacja?
Teraz mamy poważne kłopoty. Wśród nas, najemników, tworzą się dwa obozy. Sylwio i jego ludzie nie wierzą, że Lee ma dobry plan.
No, znowu oddycha. Patrzcie na ten łuk. <laughs> Spoko.
Co was tak poróżniło?
Większość z nas pochodzi z kolonii, tak samo jak Lee. Jednak niektórzy z najemników dołączyli do nas później. Nie byli w kolonii, ale walczyli z orkami dalej, na południu. Jakimś sposobem dowiedzieli się, że Lee szuka ludzi. Ich szefem był Sylwio. Uznał przywództwo Lee, ale teraz próbuje podburzać przeciwko niemu najemników, żeby nie realizowali jego planu. Sporo ludzi Lee uważa, że to żaden problem, ale ja znam kolesi takich jak Sylwio. Zrobi wszystko, żeby zrealizować swoje zamierzenia.
No nieźle. Czyli w takim razie co oni planują?
Czy wiesz, co zamierza Lee?
Lee chce, żebyśmy czekali, aż paladyni w mieście wymrą z głodu. Planuje zabrać nas wszystkich z wyspy.
No, raczej tam jest całkiem przyjemna sytuacja, więc no to bym się raczej nie martwił.
A Innos wie, że nie mam nic przeciwko opuszczeniu tego miejsca. Nie wiem, jak zamierza tego dokonać, ale mu ufam. Dobrze nami dowodzi.
W takim razie co Sylwio chce?
Czy wiesz, co planuje Sylwio?
Sylwio dowiedział się, że niektórzy z paladynów przenieśli się do starej kolonii. Mówi, że reszta paladynów nie odważy się nas tutaj zaatakować i chce wykorzystać sytuację.
Ten łuk. Nieźle.
Plądrować małe farmy, rozprawić się z małymi patrolami straży poza miastem, złupić podróżnych, takie rzeczy. Lee uważa jednak, że w naszej sytuacji byłaby to najgorsza rzecz, jaką moglibyśmy zrobić.
Okej, w takim razie co on chce od nas?
Więc co powinienem zrobić?
To proste. Obij paru chłopaków Sylwia. Tym sposobem obie strony będą dokładnie wiedziały, za kim się opowiedziałeś. A jeśli do tego będziesz się trzymał zasad pojedynku, to zaskarbisz sobie szacunek pozostałych.
Okej, no brzmi sensownie.
Reguły już znamy. A którzy?
Którzy z najemników to ludzie Sylwia?
Jest sześciu chłopa. Po pierwsze Sylwio i jego prawa ręka Bulko.
No, z nimi będzie ciężko.
Potem Rod, Sentenca, Fester i Raul.
Tu już w sumie mamy zrobione prawie.
Reszta jest neutralna albo stoi po stronie Lee.
Ilu?
Ilu ludzi Sylwia powinienem pokonać?
Jeżeli powalisz trzech z nich, pokażesz, po czyjej jesteś stronie.
Czy już trzech przypadkiem nie zabiliśmy?
Kogo wybierzesz, to już twoja sprawa. Mała rada. Nie chodzi o sprawdzian twojej odwagi. Nie zadzieraj z Sylwiem. Zrobi z ciebie siekane kotlety.
Aha, no... Spoko, już trochę za późno, bo już w wczorajszym odcinku widzieliście, że faktycznie to <laughs> dobrze mówi ziomek.
Ilu ludzi Sylwia jest jeszcze na mojej liście? Rod wygląda, jakby przytrafił mu się mały wypadek. Poszedłem zobaczyć się z Raulem.
Tak, w poprzednim odcinku z Rodę i
I?
Koniecznie potrzebował porządnego obicia pyska.
Raula pokonaliśmy.
Dobrze, tylko tak dalej.
Ciężko było, ale...
Spodziewam się, że sponiewierasz przynajmniej trzech z nich.
Czyli jeszcze jedna osoba została. Sentencę na pewno nie damy rady pokonać. Sentencę, jak widzieliście któryś z poprzednich odcinków, nie pamiętam, czy to było we wczorajszym na pewno.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Ale on nas... Nie mamy z nim szans po prostu. A Fester to... Fester to była ta osoba, z którą do tego... Do jaskini szliśmy. Poszliśmy w sumie. Ej, to misję mamy cały czas aktywną. No dobra. To ty, dobra.
Hej, ty!
Czyli dobrze myślałem.
Wracajmy.
Aha, no dobra, fajny dialog.
Mógłbym ci pomóc w dostaniu się do naszej grupy, ale tego nie zrobię.
Co?
Dlaczego?
Jeśli powiem komukolwiek, że mi pomogłeś, obarczą mnie nowym zadaniem. Rozumiesz, że to nie jest tylko mój kaprys, prawda? Przykro mi, chłopcze, z pewnością znajdziesz kogoś innego, kto ci pomoże.
No, ty mi pomożesz.
Trzeba ci będzie znowu przetrzepać skórę. Nie lubię, jak ktoś ze mnie żartuje.
Mam nadzieję, że nie będziesz tak... Nie zasejwowałem chyba tu przy tym.
Trzęsę się, <laughs> trzęsę.
Dobra. Trochę bije. What? No, prawie full HP dostał teraz. No, jeden hit. Dobra, w porządku. Dobra, on był prosty.
Co ty masz? Łuk, 30 obrażeń, mamy lepszy, strzały to nam się przyda. Złoto... Dobra, sensownie. Wstawaj. Dawaj, Fester, wstawaj, wstawaj. A w międzyczasie napijmy się poteczki. By nie trzeba do miasta, albo może do 50 mieczy. Może 50 mieczy sobie wytworzę.
O rany, moja głowa.
Jak nie wiecie, jak tak miecze łatwo sobie wytwarzać, to macie w prawym górnym rogu adnotację z tym, z filmikiem, z którym wytłumaczyłem, jak to zrobić.
Chwila. Dobrze, już dobrze. Jesteś lepszy ode mnie. Czego chcesz?
Dobra, nie ma żadnego dialogu z tobą. W takim razie wracajmy do Jarvisa, czy jak to tam ma imię. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Bo to chyba będzie ostatnia osoba, bo już tu więcej nie ma.
To było wiadomo od dawna.
Ilu ludzi Sylwia jest jeszcze na mojej liście?
No, dobra.
Rod wygląda, jakby przytrafił mu się mały wypadek. Fester chciał mnie zrobić w konia. I to był jego błąd. Poszedłem zobaczyć się z Raulem.
I?
Koniecznie potrzebował porządnego obicia pyska.
Wystarczy, wystarczy! Jestem pod wrażeniem. Jeśli Lee mnie spyta, to bez wahania na ciebie zagłosuje.
Dobra, ładnie. W porządku. Czyli w takim razie mamy misję wykonaną. Teraz idziemy do
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Torlofa i zapytajmy go, co o nas myślał.
Co sądzą o mnie najemnicy?
No, nowy wpis, więc oznacza to, że mamy misję wykonaną świetnie.
Pomyślmy. Ilk mówi, że nie ma nic przeciwko tobie.
To tylko plotki.
Jarvis sądzi, że się nadasz.
Czy coś się w końcu zmieni?
Kort uważa, że musisz najpierw podszkolić się trochę w walce orężem. Cifer mówi, że musimy cię koniecznie przyjąć.
Ode mnie nikt się niczego do tego zabrał.
Chyba ma o tobie bardzo wysokie mniemanie.
Trzymam się od tego z daleka.
Chyba przekonałeś Roda, że jesteś wystarczająco silny.
Naprawdę w to wierzysz? Zupełnie się z tobą zgadzam.
Sentenca będzie na ciebie głosował.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Twierdzi, że równy z ciebie gość.
To było wiadomo od dawna.
O Sylwiu i Bulku nie muszę chyba nawet mówić.
Że ja mam lepiej?
Ci dwaj kretyni nie poprą nikogo.
Żadna wielka sprawa.
Buster mówi, że jesteś w porządku.
No nieźle.
To było wiadomo od dawna.
A Dar macie za kapusia. Na szczęście dla ciebie jego
No dobra, no to
Myślisz, że to takie łatwe.
głosem nikt się tutaj nie przejmuje.
rozumiem.
Reszta najemników nie zajęła żadnego stanowiska.
Nic mnie już nie dziwi.
Większość z nich przekonałeś, przechodząc próbę.
Ja nie wiem, jakby taki Dar miał taką misję zrobić, no nie dałby rady.
Chociaż niektórzy sądzą, że zmuszenie farmera do zapłacenia czynszu to zbyt łatwe
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Nic nie chcę wiedzieć.
zadanie. Na mój głos możesz w każdym razie liczyć.
Ja tam gadasz.
Sam by na to nie wpadł.
I wygrałeś kilka uczciwych pojedynków. Dla najemników to bardzo ważne.
Dużo by mnie to kosztowało.
Większość najemników stoi za tobą.
Jeżeli on tego nie widzi, mówię ci przecież nic nowego.
Jeśli o mnie chodzi, możesz zaczynać od zaraz.
Wbrew jego woli.
Idź do Lee, on ci wyjaśni całą resztę.
Świetnie.
Ode mnie nikt to było oczywiste. Nie dowie.
Zapiszmy sobie i teraz pójdźmy do Lee. Co on nam powieje?
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Jak leci?
Jeszcze zapytajmy.
A zatem chcesz się do nas przyłączyć, a? Masz jakąś przyzwoitą broń?
No, już sprzedawca pewnie. Łuk by mi się przydał.
Jaką broń możesz mi zaoferować?
Najlepszą! Tylko popatrz!
O, masz łuk. O, masz smoczy łuk. Podoba mi się to. Tylko że jest za drogi. Dębowy. Ile ja mam zręczności? Nie wiem jak sprawdzić. Mamy zręczności 60. Będziemy mieli 65. Mamy 10 punktów.
Jako...
Najlepszy.
Za dużo. Łuk myśliwski. No na ten moment możemy mieć tylko łuk myśliwski. Nic więcej nie złożymy. Mamy tu jakiś pas. Jeśli chodzi o bronię, to nie ma nic pod zręczność. No dobra.
Czy mógłbym się do was przyłączyć?
Jeśli przejdziesz próbę, zyskasz moje poparcie.
Już ją przeszedłem.
Dobrze, jeśli tak, to w porządku.
Aha, czyli Kalet był. No dobra, to jeszcze jedna osoba. Co wy tu macie? Kto wy tu jesteście? Dobra, nie macie imion, to w porządku.
Jestem gotowy, by do was dołączyć.
Czyli przeszedłeś już próbę Torlofa?
Tak.
Bardzo dobrze. Co sądzą o tobie pozostali najemnicy?
Większość z nich jest po mojej stronie.
W takim razie idź do Onara. Ja już z nim rozmawiałem. Ale wynagrodzenie musisz sam sobie wynegocjować.
Haha, F5 for the win. Okej. Dobra, zapiszmy tutaj. I tak, jeśli chodzi o Gildię Magów Ognia, odpuść... O, ty co na mnie tak patrzysz?
Nie próbuj tu nawet niczego dotykać. W przeciwnym razie oberwiesz w łeb, rozumiesz?
O kurde. Dobra. To jak mówiłem, jeśli chodzi o tą Gildię Magów Ognia, odpuścimy ją sobie, nawet misji nie będziemy od nich żadnych robili, bo 1000 sztuk złota i owieczka
Nie mów, że o tym nie wiesz.
będą wymagały od nas troszeczkę czasu, żeby ją doprowadzić i tak dalej. A mi się tak szczerze nie chce tego robić, więc sobie po prostu to odpuścimy. I dlatego zostaniemy najemnikiem.
Kto cię tu u licha wpuścił? Co robisz na mojej farmie?
O, chciałem kupić owce, właśnie. To owce możemy kupić, żeby zostać właśnie do klasztoru wpuszczeni, ale sobie, jak już powiedziałem, odpuścimy to.
Słyszałem, że podburzasz ludzi przeciwko miastu.
Słuchaj no, tę farmę, jak i ziemię, na której stoi, odziedziczyłem po ojcu. On zaś odziedziczył ją po swoim. Nie mam zamiaru pozwolić kilku imbecylom płaszczącym się przed królem na rozszabrowanie mego rodzinnego majątku, tylko po to, by nakarmić wojska. Wojna z orkami trwa chyba od zawsze. A my gdzie jesteśmy? Na granicy porażki. O nie, wolę już sam bronić farmy. Za pieniądze oszczędzone w ten sposób mógłbym zebrać swoją własną, małą armię.
Okej, w porządku.
Czy na farmie wszystko w porządku?
A co ci to obchodzi? Przecież tutaj nie pracujesz.
Okej, no jeszcze przez chwilę. Dobra, zapiszemy i negocjujemy save'ami. <laughs> I tak na dobrą sprawę i tak nie będziemy brali żadnej nagrody od niego, bo my tu za długo nie posiedzimy.
Przysyła mnie Lee. Chcę pracować jako najemnik.
Już z nim rozmawiałem. To on jest za ciebie odpowiedzialny. Niech ci będzie, ale żadnego obijania się. Trzymaj się z dala od chłopów, a i łapy precz od dziewuch. A co najważniejsze, nie próbuj nic kraść. Kapujesz? Wszystkie pozostałe sprawy załatwiaj z Lee. No, pozostaje nam tylko omówić kwestię twojego wynagrodzenia.
Co z moją wypłatą?
Zastanówmy się. Niech no pomyślę. 50 sztuk złota. Coś tam mówił?
Codziennie 50 sztuk złota. No taki 1/3 miecza.
W porządku.
Dobra, w porządku.
Też tak uważam. Teraz idź pogadać z Lee.
Dobra. Czyli w tym momencie będziemy zaraz najemnikiem, będziemy mogli kontynuować grę. Co przez parę odcinków naprawdę chyba czekaliście. Dobra.
Jestem gotowy, by do was dołączyć.
Rozmawiałeś z Onarem?
400 expa, bardzo fajnie.
Tak, zgodził się.
No to witamy na pokładzie. Masz tu przyzwoity pancerz, przyda ci się. Cieszę się, że jesteś z nami. Mam już dla ciebie pierwsze zadanie. Chodzi o paladynów. Pora byś złożył im wizytę. I tak chciałeś tam iść, nie?
Zgadza się.
Jak mam się teraz dostać do paladynów?
To proste. Zaniesiesz im moją propozycję pokojową. Znam lorda Hagena, dowódcę paladynów jeszcze z królewskiej armii. Wiem, co sobie teraz myśli. Ma zbyt mało ludzi, przyjmie więc moje warunki, a w każdym razie na pewno cię wysłucha. Napisałem do niego list. Masz. Dzięki niemu dopuszczą cię przed dowódcę paladynów.
Dobra, w porządku. W takim razie jesteśmy najemnikami na farmie Onara.
Wierzysz?
Witamy wśród najemników.
O, co tu jeszcze?
Dzięki.
Jak tylko pojawi się jakaś robota, dam ci znać.
To było wiadomo od dawna nie wpadł.
Okej.
Co się słyszy?
To była jego decyzja.
No, więc jesteśmy najemnikami.
Nie wiadomo już komu można ufać.
Nie musisz mi tego mówić.
Spójrzcie na niego.
A ty co?
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Czego chcesz?
Nie myśl sobie, że okażę ci szacunek,
Nic mnie już nie dziwi.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
tylko dlatego, że jesteś teraz jednym z nas.
Dokładnie tak. I to jest prawda.
Powiem ci coś. Cokolwiek byś na siebie założył, nie ukryjesz swojego prawdziwego ja.
Nikt nie chce o tym słyszeć. Nie trzeba mi więcej.
Dla mnie jesteś tylko małym
Żadna wielka sprawa.
No.
zawszonem obibokiem.
Chyba gościu chce dostać.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Będę się lepiej trzymać od
To żadna
W czym
tego z
tajemnica.
problem?
daleka.
Znam ja takich jak ty.
Nie doszło do mnie
Nie dalej niż wczoraj musiałem zdzielić w...
To się nigdy nie zmieni.
I co w tym dziwnego?
Czy ty w ogóle wiesz, co...
Trzymam się od tego z daleka.
Czyś ty kiedyś widział czarnego?
Trzeba po prostu słuchać.
Podejdziesz krok za blisko, a rozszarpią.
Nikt nie chce tego słuchać.
Czarnego trolla?
Czarnego trolla?
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Później czy później musiało się tak zdarzyć.
Żaden problem.
Sam się o to prosisz.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Powinienem już dawno dać ci w mordę, ale mam lepszy pomysł.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Prawda.
<laughs> Na pewno.
Skoro taki wspaniały z ciebie wojownik,
Już raz dostał, ale okej.
Nie można na tym polegać.
udowodnij to.
A co ja będę z tego miał?
Kiepska sprawa.
Głupie pytanie.
To żadna tajemnica.
Honor i szczękę w jednym kawałku?
Nie jest tego wiele, sam przyznasz.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu
On myśli, że to takie łatwe.
Powiedzmy, że jeśli przyniesiesz mi skórę czarnego trola, obsypię cię złotem.
pomagać wbrew jego woli. To było oczywiste.
Co ty na to?
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Lepiej.
Na co więc czekasz?
Sam tak mówiłem.
Okej. Fajna misja. Zabić czarnego trolla. Jutro, w jutrzejszym odcinku myślę, że damy radę to zrobić. Mam pewien pomysł na to. Więc okej, i tak trzeba się dostać do miasta w tym aktualnie. Więc sobie jeszcze poklepię parę mieczy, tak gdzieś do 50 może.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
I to tyle, więc zostawcie lajki, napiszcie komentarz.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Dzięki za oglądanie, na razie, cześć.
Nic mnie już nie dziwi.